Cześć. Przyszedłem sobie dzisiaj tutaj rano. Jest 25 po 8 zrobić test na COVID. Jestem w Kotu. To jest kolejne takie turystyczne bardzo miejsce, ale no strasznie <laughs> wygląda, nie? W tym covidzie. Tu połowa hoteli, nie wiem ile jest otwarta. Połowa to jest zamknięta w ogóle. Także tragedia. No, są otwarci w niedzielę, bo się upewniałem. Byłem tu dwa razy nawet, bo raz nie było tutaj nikogo. Otwierają o godzinie 8 do 13. Jest godzina <laughs> 8:25. No ale niedziela, ramadan, także nie dziwię się i no, poczekam, będzie. Dlaczego ja robię test w ogóle? Bo mi się już... Ja miałem dwie szczepionki, tak? Dwie dawki. I teraz to jest, wiecie, ważne 9 miesięcy od drugiej dawki, a mi minęło 9 miesięcy jakoś tam w połowie marca. I chciałem tutaj, żeby nie robić tych testów, to trzecią dawkę tu sobie wziąć, jak można, ale nie ma takiej opcji. W Gambii się nie da, bo oni tutaj tylko tym Johnsonem szczepili i no nie wiem, jak to wygląda, jak ktoś by chciał, tutaj Gambijczyk był szczepiony i mu się ten Johnson przedawni i co dalej robić, tak? Bo mi powiedziano, że tu nie ma żadnych tych, bo to tam te booster uznawany w Polsce to jest to mRNA, tak? No, także robię test i <laughs> nie wiadomo, może o 9:00 otworzą. Korzystając z okazji, przyszedłem w miejsce, o którym słyszałem wiele, wiele razy, ale nigdy tu nie byłem. Tutaj w Kotu nad rzeczką jest taka ścieżka ekologiczna, która głównie służy oglądaniu ptaków. Ja jestem trochę za późno na oglądanie ptaków, zresztą nie mam lornetki ani aparatu z zoomem, ale no można tutaj wynająć bez problemu przewodnika z lornetką. Tylko że mówię, jest trochę już późno. Ptaki najlepiej o świcie, koło 7 oglądać. Ale fajna, fajna ścieżka, fajne miejsce, żeby tak, no nikogo tu nie ma na razie, więc jest super. No niektóre ptaki nawet bez zoomu się da złapać. O, okazało się, że nie muszę nawet wracać tą samą drogą, gdzie przyszedłem, tylko ta ekologiczna ścieżka dochodzi zaraz do asfaltowej drogi, tej między Traffic Light, SeneGambia, no tą taką tutaj główna droga. A tutaj zanim zbudowali ten wieżowiec na turntable, który kilkukrotnie widzieliście, to to był prawdopodobnie najwyższy budynek w Gambii, bo nigdy innego nie widziałem wyższego. No a chyba byłem we wszystkich miejscach, gdzie wysokie budynki są. Ale jakiś taki smutny on jest, ja nie wiem, tam są jakieś apartamenty, ale czy tam ktoś mieszka, to nikt nie wie. Nie widać przynajmniej ruchu. No, a tutaj jeszcze jedno ujęcie od głównej strony ulicy. Tu już będę łapał taksi, bo Skoda nie odpaliła.
No i wczoraj to były jednak niedobitki. Jak dzisiaj patrzę, to są te knajpy śniadaniowe i nie działają. Bo tutaj czasami jest tak, że różni ludzie różnie ramadan zaczynają. Jedni dzień wcześniej, jedni dzień później. Ale dzisiaj już na pewno jest. I śniadania gotowego nie kupicie na turntable, przynajmniej tu. Ale po drugiej stronie za mną facet sprzedaje kafę tuba. Nagram to coś i opublikuję, jeżeli uda nam się teraz polecieć do Polski, a jeżeli nie, to to nie ujrzy światła dziennego. Co się stało? Jakieś fatum nad nami czuwa, nad naszym powrotem. Cały czas jest coś nie tak. Dzisiaj mamy wylot o godzinie 20, a nie wiem jeszcze, czy polecimy. Dlaczego? Pierwszy błąd, który zrobiłem, to w ogóle się zorientowałem, bo my lecimy tak samo. Barcelona, Warszawa, tak jak przylecieliśmy, tylko w drugą stronę. I zorientowałem się, że ja bilety na trasę Barcelona-Warszawa kupiłem na ten sam dzień, czyli na dzisiaj, co bilety Gambia-Barcelona. Gdzie to jest bzdura, jak my z Gambii do Barcelony jedziemy w nocy i następnego dnia dopiero, nie? I to się całe szczęście zorientowałem jakiś tydzień wcześniej i nawet nie cały tydzień wcześniej, kilka dni w sumie wcześniej, ale udało mi się to ogarnąć. No musiałem coś zapłacić za przebukowanie biletów, ale mimo wszystko no jakoś to zrobiłem, że przebukowałem na wtorek, także mamy bilety dobre, ale co się okazało dalej? Ja mam szczepienie, drugą dawkę wziąłem 9 miesięcy temu ponad. No i wiedziałem, że mi się przedawni, no to mówię, to potrzebuję test na podróż. I wczoraj pojechałem, zrobiłem test i dziś miał być wynik. No był w międzyczasie, ale to tam nie o tym mówić. No i wypełniam ten Passenger Locator Form dla Hiszpanii, no bo lecimy do Hiszpanii. W Polsce już teraz nie ma nic, żadnych wymagań, no ale my do Hiszpanii lecimy. I wgrywam Sony certyfikat szczepień, bo ona miała 7 lipca, czyli 9 miesięcy mija jej 7 kwietnia. A tamże on jest nieważny, bo to jest nie 9 tych miesięcy, tylko 270 dni. To niby to samo, ale nie to samo, bo 270 dni to jest mniej, bo w 9 miesiącach, szczególnie tych, tu mamy lipiec, sierpień, styczeń, grudzień, styczeń, to 4 miesiące te już mają 31 dni dzień po dniu, czyli to są, czyli po prostu no nie zdążyliśmy. No i kurczę, tak się wczoraj spanikowałem, bo to było po południu, testing center już nie działa, jakby jeszcze działał, to pół biedy, ale nie działa. No i dziś rano pojechaliśmy, ubłagaliśmy, żeby był wynik dzisiaj. No i ma być.
Między 17 a 18. Właśnie o 18 powinniśmy boarding rozpocząć. Jak nie będzie, no to jeszcze mam w zanadrzu jedną kartę, którą zagram, bo po prostu puszczę, wypełnię formularze do Hiszpanii jeszcze raz i wypełnię je, że jedziemy tranzytem. Jak się jedzie tranzytem, oni nic nie wymagają. Gambia niby też nie wymaga na wyjeździe. Jak się spytają, a jakie wymagania robi Polska, mogę im pokazać bilet następny. Mniej niż 24 godziny na lotnisku. No Polska zniosła, więc mógłbym się kłócić bo wiecie, to jest Afryka, tutaj to nie wszystko jest takie, że ojeny, bo tak napisane, tak będzie tu. Oni mogą się kłócić, że nie, bo muszą być testy, bo muszą być testy i nie przemówicie, nie? Także zobaczymy, co to będzie, no. Już chcę mieć to za sobą, już chcę być w Polsce, naprawdę, nie? Nic już więcej w Gambii nie wrzucę, wszystko będzie w Polsce, wywiad z Agatą też w Polsce wrzucę, bo przynajmniej w dobrej jakości to ładnie zrobię. Bagaże już uspakowane. Jeszcze mam plecak. No, te to będą jako podręczne, bo to się da ścisnąć. One nie są pełne torby. Jedna walizka ma 30 kg, druga 23. Wykupiłem dwie sztuki po 30 na wszelki wypadek. Na Ryanair będzie trzeba pozamieniać i zrobić 3 razy 20. Cześć, pewnie trzęsie trochę. No, udało się, także materiał opublikuję. Jedziemy na lotnisko i doszedł wynik testu Sony. Przed chwilą sprawdziłem, był. Także bardzo szybko. No, także już teraz nie przewiduję, żeby coś nas miało zatrzymać, ale nigdy nic nie wiadomo. Dziewczyny, cieszycie się, że wracacie do Polski? Patrzcie, nie cieszą się. To ja się cieszę tak naprawdę, no bo to znaczy, że im się podobało i no, pokochały swoją rodzinę tutaj, ten kraj, jak tutaj jest. Cieszę się. A ty, Ewunia? Cieszysz się, że wracasz? Siema dziewczyny! Co tam jest? Czyj to samolot?
Idą!
Czyj to samolot jest?
Nasz!
Tak. Ale jeszcze nas nie wołają. Tamten odlatuje wcześniej.
Idą!
No zaraz idziemy. Już w samolocie. Czekamy na start. Cieszysz się, że wracasz, Maria? Trochę tak, nie? Ewunia? Siema. Nagrywam film. Jest około 4 czasu europejskiego. No, zlądowaliśmy. Jedziemy autobusem na terminal drugi. Kolejny lot mamy dopiero o 17. Spróbuję nam jakieś zakwaterowanie ogarnąć, bo przez internet ciężko było.
No zobaczymy, co się uda. Jest tam niby jakiś hotel w pobliżu terminalu 2. Będę działał. No cierpimy trochę. Hotelu się nie udało ogarnąć żadnego. Żona moja niezadowolona z tego powodu. Dzieci mniej spały u mnie na kolanach, a teraz sobie same drzemią tutaj. Jest godzina która? Po 11. O 17 mamy lot dopiero. No to i tak, jesteśmy tutaj od 3 w nocy, więc to generalnie no czas minął długi. Głodni się zrobiliśmy, trzeba będzie coś zjeść, nie dzieciaki?
Tak.
Siemcia!
Siemanko.
Gdzie jesteście?
W Barcelonie,
A po co?
bo żeby polecieć do Polski.
I co, długo już w tej Barcelonie jesteście?
Długo, tak. Ponad. Ale już byliśmy ponad parę chyba godzin, nie?
Tak.
Bardzo dużo godzin byliśmy, ale w Gambii.
O 3 w nocy przylecieliśmy, a jest 12 w dzień. No.
Hehe, byliśmy bardzo.
I ładnie tu jest w Barcelonie? Ewcia? Pięknie tu jest?
Tak, ale nawet burgera zjadłyśmy.
Burgera zjadłyście, a pokażemy lotnisko. Nigdzie nie idziemy daleko, bo mamy za dużo bagażu, jak widać.
Tak. Tak.
A tutaj jest już lotnisko nasze. No i wracamy tam do mamy. Siema dziewczyny.
Siemanko, ktoś...
Czy jest to, ktoś jest z wami?
Tak, ktoś chce was przywitać. Rybka.
Bursztynkowa. I gdzie ona była?
Tak, już wracamy. Było cały czas w plecaku. Jak się czujecie, dzieci?
Ale gdzie? W jakich krajach była?
Jest w Barcelonie rybka, była w Keserkundzie, była w Gambii.
Czyli w jakim kraju? Gam?
W Gambii. I rybka chce was pozdrowić.
Dobra. I wrócić, nie? Do bursztynka swojego.
No, bo tęskni już za swoim bursztyneczkiem. <laughs> Bursztynek, kochany!
Dobra. Marysia już w Polsce?
Nie!
A gdzie?
W Barcelonie.
Podoba się tu?
Tak. Mamy taki plac zabaw, poczekaj. Jesteśmy w Polsce. Bardzo się cieszę. Dzisiaj jest czwartek, jutro piątek i u dziadka mamy imprezkę. Super jest, fajnie.
A gdzie jesteście teraz?
W szatni.
Czego? Co to za szatnia? W jakim to jest budynku?
Przedszkolu.
Wow. Rybka przypłynęła do przedszkola?
Tak.
Dobrze. <laughs> I cieszyłyście się?
Chcecie banana?
A gdzie jest lepiej? W Polsce czy w Gambii?
Tutaj, tu i tam.
Tu i tam, nie? Nie da się tak łatwo odróżnić, nie? Co jest lepsze, co gorsze. No. No powiedzcie jeszcze coś do swoich widzów, że zaczniecie nową serię na YouTubie?
Ała!
Oj.